Miła Biedronka. Śliczna Biedronka w czarne kropeczki. Mieszkała w trawie opodal rzeczki. Była wesoła, dla wszystkich miła, chętnie pomocą innym służyła. W każdej z kropeczek na swej sukience nosiła radość, uśmiech i szczęście. I choć tych kropek było niewiele, mówiła, wszystkich nimi obdzielę. 7 kropeczek Biedronka ma, kto zgadnie, komu je da? Pierwszą kropeczkę od niej dostała myszka, co bardzo kotka się bała. Już się w swej norce ciągle nie chowa, chyba że nocą, gdy kot na łowach. Drugą otrzymał mały ślimaczek. Sam siedzi w domku, lecz już nie płacze. Ma świetny humor i dziarską minę za sprawą kropki tej za kominem. Teraz 5 kropek Biedronka ma. Czy cię ciekawi, komu je da? Trzecią kropeczkę Biedronka mała na urodziny wiewiórce dała. I choć nie było jej to po drodze, czwartą zaniosła stonodze. Piątą i szóstą miała ochotę oddać wróbelkom przed pierwszym lotem, lecz im dała jedną na spółkę, by obdarować jeszcze jaskółkę. Jedną kropeczkę Biedronka ma. Czy cię ciekawi, komu ją da? Komu ostatnią kropkę zaniesie? Dziewczynce, która zbłądziła w lesie. W mig ją pociesza, nie płacz, pomogę. Szczęśliwa kropka wskaże ci drogę. Przez leśne gąszcze, zielone łąki biegnie dziewczynka śladem Biedronki. Niosą ją nóżki w miejsca znajome i w końcu woła: hurra, mój domek! Biedronka kropki rozdała swe. Co teraz będzie? Czy ktoś wie? Śliczna Biedronka nie ma już więcej szczęśliwych kropek na swej sukience. Lecz się dziewczynka postarała, żeby Biedronka znów kropki miała. Spójrz na mą buzię, miła Biedronko, moc ślicznych piegów dało mi słonko. Weź sobie 7, a nawet 8. Ja mam ich mnóstwo na swoim nosie. Znów piękne kropki Biedronka ma. Kto z was odgadnie, komu je da?
Na zielonej łące zabawa niebywała. Stonoga aż wypieków na buzi dostała. Z chrabąszczem na trawie wywija piruety. Biedronka nie chce z żukiem zatańczyć niestety. Bzyk, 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 Biedronko moja miła. Bzyk, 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 z kim byś zatańczyła? Bzyk, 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 Biedronko moja miła. Bzyk, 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 z kim byś zatańczyła?